Szlagen, fucking, ale to wpadła. Idziemy potrenować. Niedziela. Ach, myślałem, że będzie Brazylia. O. Dzięki. <clears throat> Gdzie ten Michał zaś idzie? Czekaj, na razie ci zrobię trening. Trzymaj, rozkładaj. Tutaj rozkładaj przed polem karnym.
No ja nie wiem jak.
Ty nie wiesz, jak rozkłada się? No dobra, to może ja rozłożę. Okej. Tak mało ich mamy tylko? Tak. Ciach. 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 I ciach. Pokażę ci, co będziesz robił, i idę po tamtego małego.
Pokażę ci. Pokażę. Robisz tak. Co? Pokażę ci, co będziesz robił. Zobacz, tak? Mijasz. Jedziesz tu. Potem tu. I strzał. No po 10 tą i 10 tamtą.
To 20.
Masz, a jedę zobaczyć, co tamten łobuz kombinuje. No pierw tą stroną, potem tą i strzelam. Co jest, misiaczku? Ach, powiedz, o co chodzi. No, o co chodzi?
Kuba ciągle mi najdzie. A ja nie a Kuba ciągle.
A Kuba cały czas chce się z tobą bawić, a ty chcesz się sam bawić, tak? Dobrze, to teraz chwilę sam się chcesz pobawić? Co? To chodź, Kuba sobie tam... No już, Kubuś sobie tam trenuje, a ty możesz sam sobie potem. A ty możesz sam sobie coś porobić. Co byś chciał porobić samemu? Co?
Jest.
I chcesz coś zjeść?
Ja róbki.
No to chodź, idziemy po chrupki.
Ale tu
No ale tam są. Chodź, tam sobie siądziemy i zjemy chrupeczki. Na rączki czy przytulasa wino?
rączki.
Na rączki. Co? Co? Telefon chcesz? No pociąg? Ale obronił. A, u, a, ha, hu, ha, hu, ha, ha, hi, ha, hu. Uwaga!
A kto przyniesie hulajnogi?
Jak będziemy wracać, to po nie pójdziemy. Dawaj sobie tu. Tu czy na murku gdzie idziesz?
To.
Na murek?
Murek, murek, murek.
Hopa! I przyniosłem ci. Michałek jest kibicem. Tak.
Robię 19 razy ostatnio.
Kibicem, kibicem, pibicem będzie.
Taki raz mecz.
Tak, nie ściemniaj. Wybieraj, co chcesz. Otworzyć ci? Czy sam dasz radę? A co to tak słabo? To ma być szybko. Raz, dwa, raz, dwa, jeszcze raz.
Ale zostawi. Daj mi. Też dam.
Co, też przerwa? Przerwa treningowa, tak? Zobacz, tak ma być szybko, patrz. Jedziesz tu, tu, w drugą stronę, w trzecią, tu omijasz gościa, tu omijasz gościa, tu robisz zwód i ze strzałem, pyk. Na 1. 0. Teraz drugą stroną. I teraz druga strona. Lewa, prawa, prawa. Ostre wzięcie.